Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak dobrało nas na następne K V K. Witam wszystkich, Snow z tej strony i tak jak już powiedziałem wcześniej, dzisiaj pooglądamy sobie nasze K V K. Jak już mówiłem parę razy wcześniej, zapisaliśmy się tutaj na Heroic Anthem. Nie mieliśmy za bardzo takiego wyboru, to nie był nasz ulubiony scenariusz, w którym chcielibyśmy grać, ale tak trochę z braku laku, a chcieliśmy się po prostu zapisać jak najszybciej. No i zobaczcie, e, jak to wygląda, już Wam tutaj pokazuję, jak wyglądają nasi przeciwnicy. Widzicie, że tutaj lista jest dosyć długa, nawet nie widać na początku, bo w każdym obozie będzie aż sześć królestw. To jest naprawdę bardzo potężne K V K pod tym se-, w tym sensie, jak dużo tych królestw jest, bo oczywiście nie są to jakieś potężne królestwa, umówmy się. My jesteśmy, jak widzicie, w obozie wiatru. Nie wiadomo jeszcze, z kim będziemy, więc mogę sobie na razie tutaj naprawdę na spokojnie porozmawiać na ten temat, e, podywagować. E, nie będę tutaj zdradzał żadnych tajemnic, bo tych tajemnic tak naprawdę nie ma. Zresztą myślę, że na tym poziomie K V K, e, to nie jest takie ważne. Jest tych królestw po prostu bardzo, bardzo dużo. E, I tutaj, e, trochę, e, spróbowałem sobie właśnie zobaczyć, jak wyglądają statystyki i te statystyki za chwilę Wam pokażę. Mam nadzieję tylko, że nie zrobiłem tam jakiegoś misklika, bo jak wiecie, po live'ie to mi się zdarza, ale wydaje mi się, że te statystyki, które za chwilę zobaczycie, to są statystyki rzeczywiście w miarę rzetelne. Użyłem tym razem, y, Discorda od Fleischa. Wydaje mi się, że on daje dużo lepsze wyniki niż, y, te statystyki, które są na Królestwie dziewięćdziesiąt trzy, które zwykle używałem. E, no bo tam naprawdę te numery na dziewięćdziesiąt trzy wydaje mi się, że są naprawdę mocno zawyżone, e, a u Fleischa wygląda to naprawdę tak, jakby to było rzeczywiście. Ja sprawdzałem po naszym królestwie, tak? Więc to nasze królestwo mi się wydawało lepsze na Discordzie Fleischa, no i dlatego skorzystałem z tej stronki, którą on proponuje. Okej, no to teraz już widzicie, jak wyglądają te obozy w liczbach. Mamy tak mniej więcej, jak to wygląda na mapie. Więc pierwszy obóz, który sobie tutaj powiedzmy weźmiemy na warsztat, to będzie królestwo, e, przepraszam, królestwo, to będzie obóz ognia. I tutaj już widzimy, że mamy królestwo naprawdę bardzo mocne, czternaście czternaście. Nie będę na wszystkich wchodził i was pokazy-, wam pokazywał, ale to widać, że to jest królestwo. Zresztą nawet lepiej widać po tych liczbach tutaj niż, e, po pojedynczych graczach, bo po pojedynczych graczach niekiedy się możemy pomylić. Czyli zobaczcie, bardzo niski power, e, taki podobny do naszego, ale wysokie kill pointsy, sto siedemdziesiąt sześć najwyższe z tych wszystkich królestw, które tutaj mamy. E, więc to mi się wydaje, że to będzie naprawdę dobrzy, dobrzy gracze. E, to jest starsze królestwo, więc jeszcze jest szansa na to, że oni będą mieli dobrych dowódców i że to są po prostu mocni gracze. Także, e, tutaj na pewno super im się trafiło. Mają też osiemnaście dwadzieścia trzy, które też wygląda na dobre królestwo. Tutaj siła jest też dużo większa.
Ale te kill pointsy też są w miarę ok, więc wydaje mi się, że tam jest szansa, że będzie dużo graczy, ale czy tak rzeczywiście jest, zobaczymy. Oprócz tego mają też trzy królestwa, które wyglądają przynajmniej po numerach na dużo słabsze, ale trzy z tych królestw to są też królestwa dużo młodsze, tak? Więc tutaj oczywiście wiek królestwa też zawsze warto wziąć pod uwagę, jeśli patrzymy na kill pointsy, no bo po prostu te młodsze królestwa, które zagrały na przykład, nie wiem, pięć, sześć K V K, ciężko jest je porównywać do takich graczy i królestw, które grają swoje piętnaste K V K. Oczywiście nie wszystkie K V K się liczyły do kill pointsów, jeszcze tak historycznie, no ale jednak większość się tam liczyła. A tu mamy młode królestwa dwa osiem dziewięć, dwa dziewięć siedemnaście. E, Także zobaczymy, jak rzeczywiście będą w stanie się zaprezentować na wojnie. Tutaj od razu mówię, na takich K V K naprawdę to jest taka niewiadoma. Zresztą może jeszcze powiem o tym troszeczkę później. Ok, zejdźmy teraz tutaj na dół do obozu wody. Mamy tutaj szesnaście siedemnaście, tutaj też ich oglądałem. Bardzo solidnie wygląda to królestwo. Tutaj znowu zauważcie, najniższy w obozie, y, swoim mają power, ale najwyższe kill pointsy. Wygląda to na bardzo dobre królestwo, po prostu dobrze zarządzane, pewnie tam deadweightów nie ma. Y, jest może to mniejsze królestwo, ale z takimi naprawdę solidnymi graczami. Oprócz tego mają królestwa, które są mniej więcej gdzieś tam blisko siebie. Tu się wyróżnia dwa zero trzy dziewięć trzy dziewięć, ma tych kill pointsów trochę więcej, ale, e, co wyróżnia, myślę, tutaj wodę, że nie wygląda tutaj, żeby mieli jakieś takie królestwo szczególnie słabe. E, więc zobaczcie, najniższy kill pointsy, które tutaj mają, to jest osiemdziesiąt miliardów, więc wydaje mi się, że to jest całkiem nieźle. E, no i w ogóle, jeżeli policzymy wszystkie kill pointsy, to tutaj widzimy, że właśnie woda ma ich najwięcej. Zwykle ogień miał najwięcej, ale ogień tutaj w tym K V K widzicie, tak jakby jest na drugim miejscu. Dobrze, przejdźmy sobie do ziemi. Ziemia też ma dobre królestwa, szczególnie tutaj szesnaście sześćdziesiąt trzy. Chyba dobrze czytam. Tutaj też zobaczcie, znowu jest podobna historia, jeden z najniższych powerów, a jeden z najwyższych kill pointsów, sto czterdzieści cztery. Mamy tutaj też, e, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, które też wygląda solidnie. Ogólnie można powiedzieć, że mają cztery królestwa, które wyglądają całkiem w porządku i mają też dwa, które wyglądają bardzo słabo, no bo jedenaście sześćdziesiąt cztery, największy power w całym K V K, no ale jak widzicie, tym kill pointsów tutaj nie mają zbytnio, więc oni nie wyglądają wcale dobrze. czternaście dziewięćdziesiąt cztery to już w ogóle, tak? Kill pointsów mają trzydzieści miliardów, to wiecie, niekiedy jeden gracz ma tyle, e, bez problemu, <laughs> na takim K V K się może jakiś taki trafić, e, ale no może nie aż tyle, tak? Ale wiadomo, że są gracze, którzy mają nawet więcej od całego królestwa, także to sobie tylko wyobraźcie, ale te pozostałe cztery myślę, że są bardzo solidne i tutaj Ogólnie myślę, że takie K V K rozgrywają się bardziej na zasadzie właśnie tych największych, najlepszych królestw, a nie na tych mniejszych. Czyli nawet jeżeli mamy tam królestwo, które jest średnie i bardzo słabe, to nie ma takiej dużej różnicy, a różnica jest jeszcze bardzo duża, kiedy mamy jedno królestwo takie naprawdę mega, bardzo silne, z wieloma wielorybami, którzy są w stanie, e, ten jeden dzień gdzieś tam poświęcić, żeby cały czas gdzieś cisnąć i, i po prostu przełamać wroga. No i mamy ostatni obóz wiatru, czyli nasz. No i tutaj mamy dziesięć siedemdziesiąt jeden, czyli nas. Zobaczymy, jak się zaprezentujemy. E, tutaj myślę, że e, pod względem numerów nie jesteśmy ani jakiś super czarujący, ani słabi. Wydaje mi się, że w sumie jesteśmy w gronie takich lepszych jednak królestw. E, co ciekawe, w ogóle spadliśmy do Desidu, to już jest w ogóle mistrzostwo świata. Jak szybko to się stało. Spadlibyśmy jeszcze pewnie do E, ale już niżej się nie da, także na razie jesteśmy w Desidzie tak naprawdę. Ech, możecie sobie to też tam sprawdzić, to mnie poniekąd, e, też zdziwiło. I niektóre inne królestwa w takim razie tutaj też będą z Desidu, ale są też takie z Besidu, bo te różnice teraz są naprawdę bardzo niewielkie, więc ja już nawet na te seedy tak bardzo nie patrzę. Okej, e, kogo my tu jeszcze mamy? Mamy osiemnaście trzydzieści jeden, które wygląda solidnie. Mamy kilka też takich młodych królestw, e, które mają te numery, no powiedzmy szczerze, takie sobie. Nie mamy może czegoś takiego jak ma Ziemia, czyli stare królestwo, wysoki power, bardzo niskie K P. Myślę, że to źle o nich świadczy. Myślę, że te pozostałe królestwa my mamy lepsze, no ale właśnie, my mamy dwa takie średnie, ej, i resztę powiedziałbym w sumie, no nie wiem, ciężko jest powiedzieć. Tak wygląda po numerach, to nie chcę oceniać tych królestw, ale po numerach wygląda, że my mamy dwa takie średnie i resztę takich sobie. E, A dużo tu jest takich obozów, gdzie mają naprawdę przynajmniej jedno królestwo takie bardzo, bardzo dobre. Tak na przykład jest, e, woda, ma takie jedno bardzo mocne, to szesnaście siedemnaście, czternaście czternaście też wygląda bardzo dobrze. W ogóle wydaje mi się, że ogień ma dwa takie bardzo silne królestwa. Wydaje mi się, że też możliwe, że właśnie dwa takie silne królestwa ma ziemia i tutaj to może być rzeczywiście czynnik decydujący. Ale czy tak rzeczywiście będzie? Nie wiem, nie chcę powiedzieć, bo tutaj wiecie, tutaj jest tak dużo tych królestw. Wyobraźcie sobie sześć królestw w jednym obozie. E, Nie jest w stanie chyba nikt nadzorować tego, w jakim, e, tym mom-, w jakim momencie są te królestwa. Czy oni są na przykład po przegranym K V K, czy po dwóch przegranych K V K, czy oni planują migrację gdzieś i tylko chcą się odbić tutaj, czy robią recovery, y, czy są naprawdę przygotowani na to i będą walczyć na sto procent. Tego szczerze <laughs> nigdy nie wiadomo. Czy są jakieś królestwa, których w ogóle, nie wiem, leadership wyemigrował i w ogóle nie będą walczyć. Czy są królestwa, gdzie jest civil war i albo będą tam po prostu jedni na drugich w samym kampie się, e, się pozabijają. Nikt nie jest w stanie tego kontrolować i myślę, że my też jakoś na siłę nie będziemy próbować. Ale cóż, wydaje mi się, że to może być fajne K V K.
w którym powalczymy. Jedno, co mnie na pewno tutaj bardzo cieszy, to jest to, że nie mamy żadnych tych takich domen, wiecie, że nie ma tutaj domen królestw, które tak naprawdę nie grają K V K, tylko to są druga, trzecia domena jakiegoś imperium i tak dalej, i tak dalej. To mnie na pewno bardzo cieszy, więc to jest jakaś szansa w ogóle, że to K V K będzie ciekawe. Po tych numerach nie wygląda oczywiście nasz obóz zbyt ciekawie. Nie będę tutaj mówił o sojusznikach, kogo byśmy najbardziej chcieli. Ja chyba w sumie najchętniej to bym się zbratał z wodą. Ten obóz wygląda całkiem nieźle. Myślę, że tutaj mogłaby być ciekawa walka właśnie między wodą i ogniem, nami i ziemią. Szczerze, obiektywnie, na ile się tylko da, no bo przecież ja jestem w tym K V K. Wydaje mi się, że to by była taka najciekawsza potyczka tutaj w tym K V K. Jeżeli ogień będzie z wodą, to wtedy to będzie, wydaje mi się, że słabe K V K, szybko się skończy, ale my tutaj też po części planujemy, że jak nie wyjdzie matchmaking, to robimy sobie recovery takie naprawdę na spokojnie, więc w sumie to nie będzie dla nas jakiś wielki problem. Coś tutaj na pewno powalczymy, bo myślę, że to też jest plus, że nie mamy jakichś takich, wiecie, mamy mocne królestwa, ale nie mamy żadnych jakichś takich mega, mega. Nie ma tutaj żadnego królestwa, które by miało na przykład trzydzieści, trzysta miliardów tych kill pointsów albo coś w tym stylu. Są tam solidne na pewno konta. Wydaje mi się, że jest ich w ogóle więcej niż na tym ostatnim K V K, na którym byliśmy. Jeśli chodzi o pojedynczych graczy, którzy mają naprawdę wysokie numery, to jest ich sporo. No i właśnie to jest zawsze pytanie, tak? Czy oni są aktywni, na ile są aktywni, na ile są już znudzeni grą. To jest naprawdę tyle różnych zmiennych, które w tym K V K się pojawiają, że jest, jest bardzo ciężko określić to, co pokażę. Ale ja na pewno bardzo chętnie Wam pokażę, co tu się będzie działo. I mam nadzieję, że będą też jakieś live'y z, mm, z tych wojen. Mam nadzieję, że tutaj będzie. Ja uważam, że wiecie, w tych, w tych K V K bardzo różnie bywa. Może być naprawdę super nudne K V K, będąc na Imperium, a może być super ciekawe K V K, kiedy jesteśmy na jakimś seedzie C albo nawet seedzie D. Może się nam zdarzyć, że będzie ta walka duża. Oczywiście to, że jest sześć królestw w każdym obozie, daje szansę, że będzie naprawdę coś tam się działo, że, że to nie będzie walka tylko po pięciu graczy z jednej i z drugiej strony, tylko że pojawi się tych marszy trochę więcej. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Ja bym chętnie na pewno to pokazał. Jeżeli będzie opcja, to myślę, że my będziemy na pewno gdzieś tam nastawieni na tą walkę w K V K. A ile będziemy w stanie zrobić, to zobaczymy. Jakoś się chyba tym mocno specjalnie nie przejmujemy. Chcemy po prostu fajnie tutaj, e, się bawić i mam nadzieję, że to będzie, e, to będzie możliwe. A co do live'ów, jak już mówię, to, e, dzisiaj też ten zaległy, który już zapowiadałem na dwa tysiące dni, dwa tysiące dwa już teraz mam.
Także tak na spokojnie myślę sobie coś tam pogadamy. Niezbyt długo, bo ja się też niezbyt dobrze czuję, ale myślę, że na chwilę gdzieś tam w okolicach, nie wiem, dziewiętnastej trzydzieści się, się spotkamy i coś, coś porozmawiamy, może coś właśnie pooglądamy, może pokażę Wam te królestwa z bliska, jak wyglądają, bo teraz nie chcę już przedłużać specjalnie tego odcinka, także coś tam na pewno pokombinujemy. Także na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.